Pan Jan Goździewski, łowczy suwalski z okręgu suwalskiego. Świętemu Hubertowi cześć. Powie, czym dla pana jest to święto świętego Huberta?
No to jest nasz patron myśliwy, który w okresie tym powojennym jakoś tak był może i świadomie trochę zapominany, albo, albo ta myśl świętowania przez środowisko myśliwych była odsuwana. Teraz powinniśmy ten okres dobrych kilkudziesięcioleci w jakimś tam stopniu nadrabiać. No i tak się dzieje. To znaczy te, to, ten okres, yy, szczególnie początek listopada, yy, jest to okres świętowania w wielu naszych kołach łowieckich. Powiedziałbym we wszystkich kołach łowieckich, tylko to przybiera różne formy. Czasem to są właśnie polowania hubertowskie, czasem to bywa tak, że rozpoczyna miejscowej społeczności, tak jak to się dzieje no, w kole łowieckim Łoś, czy w kole łowieckim Sarna, Sejna.
Z udziałem miejscowej.
Jest takie powie, powiedzenie myśliwskie, że święty Hubert, Hubert obiad z lasu daje, czyli zaczyna się sezon polowań jednocześnie.
No tak, to jest w zasadzie październik już tym takim jest miesiącem polowań zbiorowych, ale tak na dobrą rzecz to, to jest właśnie ten, ten pierwszy, pierwsze dni paździer- listopada, to jest ten okres, kiedy się po prostu zaczyna ten.
Obiad, czyli mięso. Polowanie ma w tej chwili bardzo złą prasę. Mówi się o myśliwych rzeźnicy, rzeźnicy. Prezydent Komorowski raptem zapomniał, że kiedyś był myśliwym. Dlaczego tak jest?
Ja myślę, że to taki trend y, tych szczególnie aktywnych ruchów, bym powiedział, pseudoekologów y, w zachodniej Europie. No teraz, teraz mamy podobną reakcję ze strony właśnie tutaj tych ruchów ekologicznych w środkowej Europie. Trochę to inaczej wygląda w Skandynawii. Może dlatego właśnie, że ten młody człowiek właśnie tam jest wychowywany od, od w zasadzie pierwszych lat w kontakcie z naturą, we właściwej relacji jest. I, i ta krytyka myśliwego w Skandynawii praktycznie nie istnieje. Natomiast u nas no niestety musimy się z tym zmierzać i myślę, że to jest jakaś taka rola Związku i myśliwych, żeby ten, ten trend taki niesłuszny zresztą i ta opinia, która O myśliwych gdzieś tam powszechnie i w mediach istnieje, i w różnego rodzaju spotkaniach.
Jakaś taka nadmierna nad, nadwrażliwość, chyba trochę sztuczna, że raptem ekolodzy troszczą się o psy, które zagryzają zająca.
No właśnie o to chodzi, że może, może to jest nasza wina w jakimś tam sensie, że nie wychodzimy tak powszechnie i, i ze swoimi argumentami, tymi co robimy, czym się zajmuje środowisko myśliwych, koła łowieckie, bo to nie, nie polowania w pierwszej kolejności są najważniejsze w naszym. Oczywiście są one ważne, są to y, sprawa tradycji, spotkań różnego rodzaju i kontaktu z przyrodą, ale przede wszystkim to, to co zresztą nałożyło na Polski Związek Łowiecki prawo nasze, które mówi, że mamy przede wszystkim się zająć zwierzyną, która w zasadzie należy w stanie wolnym do, do całego społeczeństwa, do Skarbu Państwa, czyli mamy, dysponujemy dosyć poważną częścią majątku, bym powiedział, w postaci tej przyrody i powinniśmy tak gospodarzyć, żeby, żeby ona była w miarę w równowadze z, z innymi elementami tego środowiska przyrodniczego, ale żeby po prostu pozostawić niezmieniona, a może nieskażony sposób dla przyszłych pokoleń.
A to jednocześnie jest potrzebna działalność no, P R-owską, promocyjną, agitacyjną, żeby postawić tamę tym nadwrażliwcom, którzy w gruncie rzeczy chyba przynoszą więcej szkody niż pożytku.
Tak, właśnie. Myślę, że tą edukację należałoby rozpocząć bardzo wcześnie, już od przedszkola czy szkoły. I tutaj w wielu kołach łowieckich, zresztą i jako suwalska organizacja również podobny stosunek ma do tego, żeby, żeby jednak ta edukacja ekologiczna, dobrze rozumiana po prostu, była na, na każdym szczeblu jakoś realizowana. Stąd no, w tym roku oddaliśmy taką leśną ścieżką edukacyjną na szybie, na strzelnicy na szybie, która, która została oddana do użytku i tam właśnie spotykają się grupy młodzieży, spotykają się dzieciaki z, z, z już od pierwszych klas szkoły podstawowej, by mieć ten kontakt z, z naturą. Tam, tam są również przekazywane przez myśliwych, przez fachowców, przez pedagogów oczywiście myśliwych, te sprawy i te tematy, które mogą zainteresować młodego człowieka. I to się widzę po, po, po tych doświadczeniach, że to się sprawdza i, i to jest dobrze przyjmowane przez, przez młodzież i dzieciaki.
Czy my możemy być w czymś pomocni państwu w tej no, bardzo ciekawej, potrzebnej pracy?
W mediach siła. Przede wszystkim zależy na tym, żeby te media były przyjazne, ale nie przez jakieś takie sobie przekonywanie bez, bez argumentów. Chcielibyśmy, żeby po prostu te argumenty, które mamy, które, te przesłanki, które są naszym zdaniem właściwe i, i zgodne z prawdą, żeby były przekazywane uczciwie po prostu społeczeństwu, a nie na zasadzie jakichś takich sobie Szczególnie pod wpływem haseł, tych różnego rodzaju ruchów pseudoekologicznych, gdzie po prostu to się w wielu przypadkach mija z prawdą. Ja przyznam, że myślę, że, że w świecie obecnym naszej rzeczywistości, szczególnie polskiej rzeczywistości, Polski Związek Łowiecki, bym powiedział, jest chyba najbardziej proekologiczną organizacją. To, to, to mówię w oparciu o wiele dowodów na ten temat, bo przyszło mi tam z racji tego, że się od, od lat zajmuję tą aktywną ochroną bobra europejskiego. No teraz taki program był wcześniej realizowany przez Polski Związek Łowiecki i mam okazję do spotkań, wielu spotkań z, z właściwie młodymi ludźmi, czy z ruchami ekologicznymi, czy organizacjami ekologicznymi i widzę, jak po prostu w wielu przypadkach jest to jakieś takie z ich strony bardzo jednostronne spojrzenie. Stąd właśnie te przeświadczenie, że jednak myśliwi to są ci, którzy naprawdę działają w tym środowisku, potrafią zrozumieć te, te mechanizmy, jakie tam i, i prawa zachodzą i, i że to właśnie poprzez naszą działalność, mi się wydaje, wiele pozytywnych takich rzeczy można by było dokonać.
Włodzimierz Łapiński, fotografik, leśnik, myśliwy, powiedział kiedyś, że miłość przyrody to nie jest miłość starej panny do kotów.
No pewnie miał rację. To, to znany fotografik przerobi na, naszego, na, na, na naszym terenie, zresztą dobrze znany chyba w tym środowisku.
Dziękuję bardzo. Daszbur.
Daszbor, daszbor.